Siemanko, z tej strony Bartek06PL, a to jest drugi odcinek z serwera Hardcore. Tak, jak widzicie, jest napisane, widać kordy na odcinku, jak się TP i jestem. Ja tu jestem MJ. Tu mi zostawię jakąś dziurę. No tak, skacz na dole jest woda, jak to kupuję MJ. <laughs> No właśnie, ja na razie nie będę skakał, bo na razie nie wiem. Ale. Tu mam moje stare itemki. Co zabuduję. Więc będziemy dzisiaj kopać za diaksami ogólnie i będziemy szukać już rzeczy, itemków i wszystkiego, ponieważ będziemy próbowali stworzyć własną gildię, tak. Będziemy próbowali stworzyć własną gildię. I trochę nam to zajmie, więc będzie trzeba dużo itemków zdobyć. Dla mnie to połowę mniej, bo teraz mam VIPa, więc nie będzie chyba tak ciężko. Nie będzie tak ciężko, ale będziemy próbować. Dobra. Mamy parę rzeczy. I zaczyna dropić coś. O mój Boże. Chwileczkę, to sobie zabudujemy tak, żebyśmy tu nie wypadli. Dobra. <clears throat> Weźmiemy sobie zaraz kit VIP, bo chyba tam jest, jak mam VIPa. To trzeba rozwalić. Weźmiemy sobie kit VIP. O, dobra. O, dwa koksy mam. Dobra. Kit VIP ma takie oto itemki. Takie itemki. Dwa koksy, dwa refile. Więc nie jest źle raczej. 65. O właśnie, spawn. Jak ja mam 10 sekund. Dobra, mam teraz VIPa, więc mogę wejść do strefy VIP. Tak, powinienem wejść. Gdzie normalny gracz nie ma dostępu. Właśnie mam też komendę spawn i P renderuję. Mi się nie chce renderować. Punkt. Posiadasz 125. Dobra. O, widzicie, weszłem bez problemu, zenchantuję sobie teraz to. O, tak, Fortune 3. Hej, nie no, <laughs> bez żartów. <laughs> Nie. Miałem dostęp do tego. Oh my god. Okej, on zaraz sobie wchodzimy do spawn, nie.
Będziemy próbowali jak sobie mieczyk zrobić sobie. Teraz jest, dobra, działa, naprawił, dodał komendę. Dobra, jest, tepam się do domku. Będziemy kopać dalej tym kilofem naszym fajnym. Ogólnie, o, dziura, dziura, to nieładnie taka dziura, dobra. Okej, teraz mam duży... O, teraz mam jakiś większy drop mi się zdaje. O, czwarty poziom kopania. Więc zapraszam na serwer, jeśli chcecie. Znowu się wykopałem w tym. Czekaj, chwileczkę. Dobra, już jestem. Kopiemy sobie dalej. Idziemy sobie na razie do góry, bo musimy sobie zrobić żelazny mieczyk. Dobra. Idziemy do góry, idziemy do góry. Idziemy tutaj. Co to jest? Wow! Nie, nie! A, wow, ktoś tam jest. O mój Boże. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Wow! Wow, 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 wow. Dlaczego? Czemu papa serwerze? Szkoda itemy, ale mamy w skrzynce, patrzcie, co mamy w skrzyni. Wow. Teraz możemy tu tak czekać, aż się to będzie robiło. Tak kopać. Z tego. No. Potem by się zrobiło lepszą tego. Lepszą stoniarkę. Dobra, więc ogólnie zabiliśmy <laughs> MJ'a. Dostał bana teraz na jeden dzień.
Papa na serwerze. Dobra, nieważne. Wyszedł z gry wcześniej, niż go zbanowano, no więc... O, diament! Patrzcie się na to. Diament. 150 punktów, no. Okej, to wiemy już, o co chodzi, okej. Dobra. Diament chcę, no, daj mi diament. A Fortune 3. Diament 1. Diament. Widzicie, czekamy na diament i nie możemy diamentu mieć, a możemy mieć diament. A tu był przecież na mieczyk, mi starczy już. Dobra, zrobimy sobie mieczyk, ale. Jak ja stąd wyjdę? Jak ja stąd wyjdę? Diament. Jupi. O, drugi diament. Aha, okej. Więc musimy tu zrobić jakieś schodki sobie jakieś zrobić do tego. Ponieważ tu nie ma miejsca. Nie ma jak wchodzić. Więc zrobimy takie schodki. Wow. Dobra, trzeba zrobić schodki, żebyśmy stąd jakoś wyszli. Schodzić będzie łatwo, ale wychodzić nie. Dobra, to ogólnie tak dzisiaj sobie spróbujemy zrobić parę enchantów wbić i ogólnie parę rzeczy zrobić, typu diaks, EQ, chociaż nie wiem, czy się uda. Będziemy zbierać itemy na gildię. No jeszcze trochę jest tego. Tak. No cześć.
Ta drukarka mi przyszła.
Tak, będziemy próbować parę EQ zrobić. Tak. Okej. Więc pójdziemy teraz do góry. Pójdziemy zrobić mieczyk, potem zenchantujemy mieczyk. I będziemy kopać itemy na gildię i oczywiście diaksy na zbroję.
Emerald. 4 emeraldy. Ogólnie to raczej powinniśmy szybko to zebrać, te itemy na gildię. Ponieważ jak widzicie, drop nie jest taki aż mały. I level też jest taki nawet duży dość. Więc taki damy radę. No. Jeśli macie trzeci poziom, to dostaniecie diamentowy kilof jako nagrodę za kopanie. Dam wam IP w opisie, więc możecie wbijać. <clears throat> Dostałem prezent od MJ'a i go zabiłem. Wow, jaki bóg. Mało FPS-ów, tylko nie, 31. No to mało troszkę przy nagrywaniu. Dobra, nie wiem, gdzie ja się kopię w ogóle. Trzeba się gdzieś do góry wykopać. Po prostu miałem na serwerze, okej. Dobra. Okej, wykopałem się. O. Jeszcze, nie wiem jeszcze gdzie. O Boże. I jeszcze muszę się do góry kopać. W tą stronę lepiej. No. Sobie zabuduję, żeby nikt tego nie wiedział, nie zobaczył. Znowu się gdzieś wykopałem. To jest tak jeszcze wysoko. Dobra, to już tędy parkura sobie zrobimy. Nie będziemy tak ciągle kopać, tu się podsadzimy blokiem. Skakamy sobie troszkę. Dobra, teraz jakbym spadł, to by było nie fajnie. Okej, już prawie jestem. Okej, dotarłem na miejsce, tylko że drzwi nie mam, więc muszę tak skakać.
Wow, ale bym wpadł. Dobra, zamknijmy to. Okej, ogólnie patrzcie się. Dobra, to ja myślę, że tu się osiedlimy. Ja sobie zrobię piecyk. Przepalę sobie i no to rozbuduję za niedługo. Zrobię sobie 3 piecyki. Sobie parę tu, tu i tutaj. I tu sobie kobla będę przepalał, ponieważ będę chciał to zabudować. Tak, będę chciał zabudować, znaczy, będę kobla przepalał na stone i sobie ukryję to stone'em ogólnie, żeby się nie rzucał taki bruk w oczy. Dobra, mam 2 ender chesty już. Ja to będę chciał rozbudowywać. Jak mieczyk potrzebuję zrobić sobie. <clears throat> Więc tak, okej. Chciałbym zaraz na spawna zenchantować. Dobra. Zjemy sobie, żebym się uleczył. Dobra, jesteśmy. Chyba tam przyszło, nie, tam. No tak. Dobra. Dobra, jesteśmy. I teraz enchantujemy mieczyk na 30 i mamy Sharpness 4, 3, knockback 2. No dobra, nie jest aż tak źle. Już mogłoby być lepiej. Ale trudno, musimy sobie poradzić jak na razie. No, mamy mieczyk, możemy się bić. Tylko że nie ma z kim się bić. Dobra, jak na razie to sobie zrobimy. Potrzebujemy iść... Nie, drewno jeszcze mamy. Dobra. Na razie sobie tu ułożę to. Sobie... Tak, mamy jakieś nasionka. Dobra, to tu się będziemy rozbudowywać. Tu się będziemy rozbudowywać, tak. <clears throat> Potrzebujemy dużo bruku, bo będziemy tu się rozbudowywać, tak? I to potem pokryjemy z tym stone'em. I nie będzie widać tego. Dobra. <clears throat> Dobra.
Okej, więc będziemy tu taki domek sobie zrobimy dość taki, spróbujemy go rozbudować. Potem się będzie go upiększał drewnem i różnymi takimi ozdobami. Ale na razie trzeba przeżyć, trzeba zrobić jakąś małą fortecę, chociaż to nie będzie forteca, ale mały domek do przeżycia, bo tamten mało miejsca trochę tam jest, więc. Zrobimy też drzwi, będzie trzeba jakieś zrobić, albo się jakieś... Nie będę robił drzwi. Tak, nie będę robił drzwi. Będę zrobił taki klocek i będę go rozwalał za każdym razem. Dobra, no. Dobra, to na razie tyle sobie powiększę ten domek o parę kratek. Nie o dużo, ale o parę. Dobra. 17 minut, okej.
Mamo, jest tam moja torebka?
Czy ja coś wpisałem? Nie mogę tu spać, bo ja umrę. Nie wpisywałem góra. What the heck? Dobra, nieważne. <clears throat> Albo jakiś bóg, albo ktoś z konsoli mnie troluje. Okay, na razie tu zrobimy takie drugie pomieszczonko. O nie! Ale szczęście! Wow. Dobra, więc budujemy domek. Tak, na szybko taki domek. Jak mi się przepali ten cobble na stone, to wtedy będziemy go budowywać, żeby nie znaleźli nas. Chociaż nie wykryli tej kryjówki, bo tak myślę, że z dołu jest bardzo widoczna. Więc tu mam jeszcze cobblestone'a mam troszkę. Dobra, potem to rozwalę klocki. Okej, takie coś wystarczy jak na razie. Czekajcie, ja tak jak zrobię. O, dobra, to jeszcze taki dach zrobię, żeby mi tu śnieg wpadał. <clears throat> Potem się to zrobi jakieś szyby, ze szkła itp. Tylko najpierw trzeba jakąś pustynię znaleźć po piasek. Dzisiaj taki odcinek budowniczy bardziej.
O, dobra. Nie wiem, czy coś widzicie, a tam widzę, że ja wam oświetlę. Jest dzień, więc raczej powinniście widzieć. Okej. Tak. Dobra, więc coś, chwileczkę. Dobra. Ja będę pomalutku kończył. To trzeba jeszcze tu zabrać ten śnieg. No. Dobra, to ja kończę. To poziomeczki. Do zobaczenia w następnym odcinku.